W samo południe siedemnastego września na kępińskim rynku uczczono siedemdziesiątą piątą rocznicę sowieckiej agresji na Polskę. Punktualnie o godzinie dwunastej nad miastem rozległ się sygnał syren, oznajmiający uczczenie siedemdziesiątej piątej rocznicy sowieckiej agresji na Polskę. Przed pomnikiem ku czci bohaterom walk o wolność i demokrację zebrały się delegacje przedstawicieli samorządów, instytucji i placówek oświatowych. Przed laty siedemnastego września o świcie dopełnił się los Rzeczpospolitej. Kraj został zaatakowany przez Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich. Do dziś nie wiemy wszystkiego o tym, co działo się na Kresach po wkroczeniu Sowietów. Jedno jest jednak pewne, wielu Polaków zginęło i wielu zostało zesłanych na Sybir. Liczbę ofiar określa się w milionach. Właśnie ku czci ich pamięci zebrane delegacje złożyły hołd ofiarom tamtych dni, składając wiązanki kwiatów pod pomnikiem bohaterów.